Jest sobota, 4 stycznia, minęła godzina 21:40. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Czas zacząć losowania gier Lotto. Już ponad rok można grać w gry Lotto za pośrednictwem strony internetowej lotto.pl. Na początku można było grać online w Lotto, Lotto plus Eurojackpot i Mini Lotto. Z czasem dołączyło do nich Multi Multi, Keno oraz Kaskada i Ekstra Pensja z Ekstra Premią. By grać online, wystarczy na stronie lotto.pl założyć konto gracza, zasilić odpowiednią kwotą i zagrać. Wygrane czekają. A skoro mowa o wygranych, to we wczorajszym losowaniu Eurojackpot w Elblągu padła wygrana czwartego stopnia, warta ponad 740 tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy. A przed nami losowanie Multi Multi. W tej grze można wygrać m.in. 2,5 miliona złotych. Wygrać o te pieniądze wystarczy wytypować 10 liczb i zaznaczyć opcję plus. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. I losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 33, 77, 24, 26, 21, 35, 48, 3, 56, 76, 19, 49, 53, 47, 30, 5, 9, 46, 22, 15. Liczba 15 jest plusem. Pojedynczy zakład Mini Lotto kosztuje tylko złotówkę i 50 groszy, a wygrać można nawet 400 tysięcy złotych. Zaczynamy losowanie Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 5, 42, 25, 18, 14. W kaskadzie wystarczą 2 zł, by mieć szansę na wygranie 250 tysięcy złotych. Aby tak się stało, trzeba trafić 12 liczb. Jakie liczby dziś mogą przynieść wygraną, dowiemy się już za chwilę. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 21, 5, 9, 18, 1, 12, 14, 8, 15, 24, 17, 22. W Superszansie można wygrać 100 tysięcy, a nawet 2 miliony złotych. Wystarczy aktywować siedmiocyfrowy numer znajdujący się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko 2 złote. Oto numer Superszansy. 3, 2, 7, 1, 3, 7, 4. Kolejny numer poznamy w jutrzejszym popołudniowym studiu Lotto. W Ekstrapensji, zwielokrotniając stawkę w grze, mogą Państwo wygrać 10 tysięcy, 20, a nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie Ekstrapensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania.
Oto wylosowane liczby. 12, 16, 3, 31, 33. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 4. Aby wziąć udział w losowaniu ekstrapremii i mieć szansę na wygranie dodatkowych 100 tysięcy złotych, należy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto wylosowane liczby. 22, 21, 31, 32, 7. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 4. Za chwilę przejdziemy do najważniejszego losowania tego wieczoru, do losowania Lotto. Przypominam, że dzisiejsza szóstka może być warta ponad 4 700 000 złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto, można zagrać o dodatkowy 1 000 000 złotych w losowaniu Lotto Plus. Nie trzymam więc Państwa dłużej w niepewności, zapraszam na losowania. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 15, 10, 16, 26, 39, 22. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
3, 14, 11, 4, 8. Za nami już wszystkie dzisiejsze losowania. Ich wyniki mogą Państwo sprawdzić na stronie lotto.pl. Tam również znajdą Państwo informacje, jak grać w gry Lotto przez internet. Jak wspominałem na początku programu, to naprawdę prosty i wygodny sposób, dzięki któremu nie przegapią Państwo żadnego losowania. Zachęcam więc do udziału w grach Lotto, a kolejne losowania już jutro o godzinie 14, a te dla Państwa poprowadzi Maria Zwierzyńska. Życzę spokojnej nocy. Dobranoc.